Są dwie kwestie, które w bardzo istotny sposób powinniśmy zapostulować teraz wobec tego, znaczy przede wszystkim pana ministra Sasina i tego obszaru gospodarczego. Pierwsza jest podnoszona przez nas od lat, od lat, od lat, a mianowicie karuzela stanowisk w spółkach Skarbu Państwa. Mimo tylu postulatów, któreśmy zgłosili, ona w dalszym ciągu trwa. W ostatnich miesiącach zostały zmienione zarządy spółek PKO BP, Tauronu Wydobycie, PGZ po raz ósmy za czasów PiSu, Azotów, Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Tak jak podsumował któryś z tygodników, na 22 kluczowe spółki Skarbu Państwa w 10 z nich zarządy są stażem krótszym niż rok. Jest to przerażające, ale to jest tylko czubek góry lodowej, bo poza prezesami, zmianą prezesów są jeszcze zmiany w składzie wiceprezesów, o których się mniej mówi, a oni są bardzo często operacyjnie odpowiedzialni za działanie tych spółek, ale również bardzo częste zmiany w składzie Rady Nadzorczej. Te rady nadzorcze, które przecież akceptują wnioski wskazane im przez zarządy, także powinny być dobrze obznajomione z działalnością firmy, a tamte zmiany następują jeszcze szybciej niż w zarządach, dlatego że tam zasiadają przede wszystkim ludzie z instytucji, którym podlegają, czy które są powiązane merytorycznie z działalnością spółek, a ponieważ rotacja tych urzędników w tych instytucjach jest duża, to one w ślad za tym niosą zmiany w składach rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa. Prawdę mówiąc, na dzisiaj to można te zmiany traktować wręcz jako zagrożenie dla funkcjonowania tych spółek niezwykle, niezwykle istotne, bo w czasach pandemii, kiedy potrzebne, popandemicznych, kiedy potrzebne jest bardzo szybkie, zdecydowane, profesjonalne działanie, ci ludzie za każdym razem najpierw się zapoznają ze spółką. Drugi taki postulat niebywale istotny, wydaje się, z punktu widzenia naszego patrzenia na gospodarkę, to jest przygotowanie spółek Skarbu Państwa do tych nowych wyzwań, o których mówimy od niemalże roku, a intensywnie od pół roku, a mianowicie przemysł 4.0 i gospodarka obiegu zamkniętego. O ile spółki prywatne, mając świadomość tych wyzwań, konieczności dostosowania się do tych nowych trendów, bardzo uważnie przypatrują się swojej strukturze produkcji, swoim dostawcom, technologiom stosowanym, to w spółkach Skarbu Państwa, które są w dużym stopniu skazane na taki wielostopniowy tryb akceptacji decyzji zarządczych, operacyjnych, to ten proces, jeśli nawet niekiedy jest uświadomiony, chociaż dość często go po prostu nie ma, to on trwa niebywale, niebywale długo. A przecież to jest tak, że za rok, dwa część spółek, na przykład dużych zagranicznych, czy mówię o eksporcie, ale również o imporcie, ale również o tych firmach zagranicznych, które działają w Polsce, mają swoje przedstawicielstwa, nie będą kupowały części czy elementów kooperacyjnych, nie świadczyły, nie zlecały usług podmiotom, których działalności będzie ślad węglowy, czy które nie będą miały odpowiednich procedur co do zagospodarowania odpadów, to może prościej, ale ślad węglowy, czyli odpowiedni miks energetyczny w zaopatrzeniu ich w energię. Po prostu nie będą kupowały tych wyrobów. I te nasze państwowe spółki nie zdają sobie z tego sprawy i wobec tego w którymś tam momencie może to zagrażać ich sprzedaży. Przechodząc już do zagrożeń w działalności tych firm państwowych, to bardzo istotnym elementem jest brak selekcji firm, które w złej kondycji, będąc w złej kondycji finansowej, powinny upaść. Jak wiemy już z nawet wcześniejszych naszych dyskusji, takie firmy zawsze Skarb Państwa bardzo aktywnie ratował. Natomiast jak pojawiła się pandemia, to w grupie firm prywatnych to dokonała się niejako taka naturalna selekcja tych firm, które korzystając ze wsparcia nawet rządowego, przetrwały tą pandemię, a te, które były w tak niekorzystnej sytuacji lub słabe ekonomiczne, niekiedy nie mające odpowiedniego produktu, po prostu zniknęły z rynku. Nie ma takiej naturalnej selekcji w obszarze firm Skarbu Państwa. Skarb Państwa ratował wszystkie firmy, nawet te, które powinny upaść, zanim pojawiła się pandemia. Jest to niebywale kosztowny, drogi i absolutnie nieekonomiczny system. Drugim takim zagrożeniem w obszarze spółek Skarbu Państwa w działalności operacyjnej jest pozbycie się przez te spółki dużej grupy specjalistów działających w oparciu o umowy B2B, kontrakty menedżerskie, ponieważ wsparcie, które było udzielane tym firmom, oczywiście wymuszało utrzymanie załogi tej, która była w oparciu o umowę o pracę zatrudniona. Wobec tego te firmy państwowe pozbywały się tych, których ochrona tymi tarczami nie dotyczyła. A to byli najwyższej klasy fachowcy, informatycy, specjaliści od zarządzania, od procesów technologicznych, od marketingu, promocji. To byli ludzie, ta taka śmietanka, ten zaczyn innowacyjny w tych firmach. I ci ludzie musieli odejść, dlatego że spółki ich musiały zwolnić, szukając oszczędności. Oni sobie poszukali lepszych czy nowych już miejsc pracy i ich pozyskanie z powrotem do tych firm będzie bardzo trudne. A w obecnym etapie rozwoju tych firm państwowych oni powinni się tam znaleźć i to utrudni proces rozwoju tych firm państwowych. I jeden pozytyw, który mi przychodzi do głowy, znaczy który zauważyłam, a o którym mówił również pan premier Steinhoff, to jest sprawa tego programu dla górnictwa. Ja mówię w tym przypadku o górnictwie węglowym. Niezależnie od ogromnej ułomności tego programu ostatniego, który został przygotowany, od ogromnej krytyki, przede wszystkim z uwagi na brak powiązania z wyzwaniami dla energetyki, on jakby robiony był oddzielnie, ale jakiś powstał, do Unii został wysłany, tam było wskazane zamykanie kopalń do 49 roku. Już wiemy, że będzie zmieniony do 35 roku prawdopodobnie, ale to oznacza, że jednak rząd polski uznał, że w tym przypadku musi się skłonić do wyzwań unijnych i prędzej czy później ten program, co prawda z pewnym opóźnieniem i pewno bardzo kosztownie, ale zostanie zaakceptowany i przygotowany i to jest ewidentnie taki pozytywny symptom w tej gospodarczej części spółek skarbu, węglowej, w sektorze spółek Skarbu Państwa. Dziękuję.